Dzień dobry ponownie z festiwalu, drugi dzień Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni, a my tradycyjnie, jak co roku, troszeczkę odbiegamy chwilowo od tematu filmowego i przenosimy się do branży nieruchomości. Z nami Dawid Yonekawa, czyli Yonekawa Nieruchomości, z którym porozmawiamy troszeczkę.
Zgadza się. Dzień dobry.
Dzień dobry. Co słychać? Co się zmieniło poprzez ten rok w branży nieruchomości w Trójmieście? Dawid, jakie były największe zmiany?
E, No, dobrze, że właśnie w Trójmieście, bo każdy rynek e, nieruchomości w Polsce jest lokalny, czyli inaczej będzie w Gdańsku, inaczej w Trójmieście, inaczej będzie w Szczecinie, inaczej pewnie będzie w jakichś Bartoszycach czy takich mniejszych miejscowościach. U nas, e, no chyba po takich dużych zawirowaniach poprzednich lat, no bo i COVID, i wojna, i bezrobocie, i inflacja, mamy taki rok stabilizacji.
Mhm.
Mi to przynosi e, na myśl takie początki. Ja gdzieś zaczynałem z osiemnaście lat temu w, w branży jako pośrednik w, w, w takiej dużej firmie korporacyjnej. E, I wtedy ta sprzedaż potrzebowało się tak trzy miesiące, rok czasu, czasem nawet i dłużej, jeżeli coś było droższe albo specyficzne bardzo.
Mhm.
Mm, I to nie była kwestia też ceny, bo zakładając, że cena, zdjęcia, opis i wszystko jest y, tak jak należy, no to i tak potrzeba było, mówię, minimum kwartału, żeby znaleźć tego chętnego, e, no bo ten popyt był też mniejszy, tak?
Mhm.
E, Ten popyt był mniejszy, więc tak teraz te czasy, co mamy obecnie, przywodzą mi na myśl właśnie tamten moment. Część pośredników takich młodszych, jak rozmawiam, to są zdziwieni, że to już nie jest dwa tygodnie. A, no bo rzeczywiście ten, te, te, te ostatnie lata to było szaleństwo, ee, gdzie przysłowiowo pięć osób w przedpokoju stało na jedną ofertę, żeby kupić i się ludzie przebijali tą ceną, yy, ona szła, szła w górę.
Mhm.
No, mówi się, że to jest taki pierwszy objaw bańki właśnie, tak, że ludzie się licytują ponad tą cenę, która jest ofertowa.
Mhm.
E, a teraz jest odwrotnie, teraz mamy pięć nieruchomości na jednego chętnego.
Okej, a jeśli chodzi o czynniki dokładnie, jak myślisz, takie ekonomiczne, społeczne, jakie miały najbardziej wpływ na te zmiany?
No, zacząłem, że ten rynek się stabilizuje, nie znaczy, że jest idealnie oczywiście, tak, bo jest na pewno bardziej wymagający i dla sprzedających, i dla kupujących, i dla pośredników na pewno, którzy są w ogóle przyzwyczajeni do, jak mówię, takiego dwutygodniowego, miesięcznego, szybkiego sprzedawania czegokolwiek, mm, nawet takich gorszych, gorszych nieruchomości. No to teraz yy, myślę, że wróciły te stopy procentowe na może nie idealnym poziomie, jak było wcześniej, no ale one są jednak niższe, tak? Więc zamiast tam dwa tysiące pięćset raty kredytu przy, przy czterystu tysiącach płacimy w okolicach dwóch. I to możliwe, że z taką tendencją, że będzie jeszcze niżej.
Mhm.
Eee, inflacja, no już nie piętnaście dwadzieścia, tylko tam trzy, jesteśmy powiedzmy gdzieś w tym celu inflacyjnym, ale w dalszym ciągu rynek ym, reaguje na to wszystko zawsze z dużym opóźnieniem. O tym się ym, rzadko, rzadko mamy to w głowie, że to jest jednak kwestia gdzieś pół roku, roku, zanim to przełoży się na y, cały rynek i na kupujących.
Mhm.
Um, więc ja osobiście uważam, że no teraz mamy stabilizację, te spadki albo przynajmniej te ceny na podobnym poziomie, one się utrzymają i następny rok raczej, raczej będzie taniej, więc to chyba jest dobra wiadomość.
Mhm. Okej.
Dużo ludzi czekało na rozwiązanie się problemu, problemu czy pomysłu, czy będzie dofinansowanie rządowe pierwsze klucze, ostatecznie nie będzie, no ale to te trzy cztery miesiące myślę, że gdzieś nam na rynku rzutowało i było bardzo mało tych transakcji, tak? Patrząc się na takie dogłębne dane e, odnośnie ilości kredytów, no to one są na takim poziomie przyzwoitym, tak?
Mhm.
Ja pewnie też nie mam dużego przełożenia, bo dużo z tych transakcji też idzie na rynek pierwotny, czyli kupno od deweloperów.
Przystępnym.
My raczej zajmujemy się rynkiem wtórnym. Jeżeli to jest to rynek pierwotny, to są jakieś butikowe, małe lokalizacje małych budynków, nie wiem, czy w Orłowie, czy, czy, czy no w mniejszych raczej premium rejonach Trójmiasta.
Mhm.
Yy, Ale no, patrząc się na takie dane typowo kredytowe, a to głównie mówi nam wtedy o rynku średnim, czyli nie wiem, dwa plus dwa rodzina, tak, szuka czegoś, no to tu jest okej, to jest stabilnie, tak.
Mhm.
W przypadku, yy, znaczy to dużo ludzi się też pyta, co z cenami właśnie. Uważam, że one będą albo w dół, albo się stabilizować, no bo to jest raczej proste mimo wszystko. Popyt, podaż, rynek sobie sam bardzo dobrze radzi z, z, z regulacjami ceny.
Mhm.
E, wszystkie zmiany dookoła, jakieś dofinansowanie, no to nam zaburza. No oprócz oczywiście takich sytuacji nie, nieprzewidzianych typu COVID czy jakieś działania wojenne, tak, no to, to, to jest inna sprawa.
No jasne. Mhm.
E, pewnie bezrobocie teraz będzie istotne, tak, bo dane jakoś tego nie obserwują, chociaż ja ze swoich znajomych rozmawiam, no to jest gdzieś problem, żeby znaleźć pracę, tak?
Mhm.
Pewnie żyję też w jakiejś bańce, więc to nie jest tylko oczywiście przełożenie na cały kraj, ale
Ale cały czas myślisz pod kątem Trójmiasta tutaj, jak rozmawiasz z, ze znajomymi.
tak, tak, my mamy parę transakcji w Warszawie przeprowadzamy, ale to są sporadyczne przypadki.
Mhm.
W większości nasi klienci są ludźmi, są, to są osoby z polecenia. Współpracujemy z nimi od tam iluś lat, a jeżeli zaczęliśmy teraz, to pewnie przez następne lata też raczej myślę, że będziemy współpracować. I jeżeli taka osoba ma coś ciekawego gdzie indziej niż Trójmiasto, No to jak najbardziej, tak? To, to, to też to działa.
Wspomniałeś troszkę o tym rynku pierwotnym, wtórnym i tak nawiązując też do festiwalu, festiwalu co roku dyskusje, dyskusje trwają na, na temat tego, jaki jest faworyt, jeśli chodzi o film. I chciałam podpytać też o pod kątem nieruchomości i rynku, co króluje? Rynek pierwotny czy wtórny? Bo wy skupiacie się na wtórnym, powiedziałeś, ale tutaj w Trójmieście?
My się skupiamy na wtórnym.
Jak to wygląda ogółem?
Myślę chyba, że jednak pierwotny, tylko że rynek pierwotny no to są głównie tak zwane te sypialnie, tak?
Mhm.
Czyli Ujeścisko, Morena, ta dalsza też. Tam się naprawdę dużo buduje. To, to, to jest niesamowite.
Mhm.
Ja ostatnio byłem po dłuższym czasie, jestem często, zresztą się urodziłem na Starówce, ale jestem często w tamtym rejonie Starego Miasta, Wyspy Spichrzów, ale te rejony dalsze, te Nadmotławie i tak dalej, tego nie widziałem. Ostatnio miałem przyjemność właśnie być na spacerze z dzieciakami i tam rzeczywiście jest tego od groma, tak? Tylko no znowu to są raczej inwestycje niż, niż, niż kupno pod, pod zamieszkanie, tak?
No jasne.
Jest tego sporo, biorąc pod uwagę, że dużo też się buduje właśnie na obrzeżach, no strzelam, że pewnie pierwotny jest yy, liczniejszy, chociaż mm, myślę, że klient pierwotny rozważa tylko rynek pierwotny, a rynek wtórny, jak ktoś rozważa, to on na pierwotny nawet no nie będzie to w jego kręgu zainteresowań.
Mhm. Nie ta półka.
Nie ta półka, pewnie nie ta lokalizacja też, no bo to głównie lokalizacja.
Mhm.
Dużo ludzi, nie wiem, osławione falowce na przykład na Przymorzu, gdzie kiedyś myśleli ludzie, że w ogóle to nikt tam nie będzie chciał mieszkać, to się fajnie sprzedaje. Tak?
Mhm.
<clears throat> Z myślą taką, że znowu lokalizacja jest świetna, tak?
Okej.
Ta cena nie jest jakaś yy, zawrotna, yy, a jesteśmy w centrum. Yy, I z, pewnie z taką perspektywą, że albo będziemy wynajmować, a teraz będziemy mieszkać ze względu na pracę w tym miejscu, a później to kupimy sobie jakiś domek gdzieś tam na obrzeżach, może, może tak.
A, a powiedz, możemy mówić o trendach, jeśli chodzi o wybór?
Hmm, chyba jest tak samo. Myślę, że, że, że jest tak samo.
Okej, czyli...
Trochę się zmieniło na rynku premium. <clears throat> No bo rynek wtórny, no to wiadomo, to szukamy pod dzieci, ileś tam sypialni, lokalizacja z dobrym, albo lokalizacja centralna, albo lokalizacja w, w bliskiej odległości do komunikacji miejskiej.
Tak?
E, a rynek premium, e, to jest taka perspektywa chyba pół roku. Jak wcześniej miałem klientów dysponujących naprawdę gotówką, środki własne bez żadnego kredytu, i czy to było dwa miliony, pięć milionów, czy, czy siedem i tak dalej, to byli ludzie skłonni zapłacić.
Mhm.
W tej chwili dużo ludzi, nie wiem, z osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent rozważa kupno czegoś premium, ale sprzedając najpierw swoje, gdzie obecnie mieszkają. Więc ten okres znowu, on się wydłuża. Tak?
Mhm. No jasne.
Są oczywiście ci klienci kredy- gotówkowi, no ale mówię, jest ich jest, jest zdecydowanie, zdecydowanie mniej. Może to też wynika z tego, że już ci, co chcieli kupić, to już kupili, a też te destynacje dalsze, Hiszpania, nie wiem, Włochy i tak dalej, tak, no to, to też w tamtym kierunku się patrzą, bo chcieliby zdywersyfikować jakoś swój portfel. A rzeczywiście w obecnej dozie globalizacji kupienie czegoś, nie wiem, w Tajlandii czy w Hiszpanii, no to zresztą nie jest oczywiście to łatwe, tak? Ale to też nie jest jakiś duży problem. Jest to gdzieś tam w naszym zasięgu, nawet możemy to po prostu kupić, nawet tam nie jeździć, tylko sobie to wynajmować.
Mhm.
I to już będzie się to, myślę, że fajnie spinać. Pewnie trzeba uważać na te rejony hiszpańskie czy włoskie, no bo ostatnio Włochy wprowadziły, ostatnio, chyba w styczniu, <clears throat> czyli już nie tak ostatnio, e, duże ograniczenia odnośnie najmów dobowych.
Tak?
E, już nie można mieć skrzynek na klucze, e, a Hiszpania, tam poszczególne gminy mogą po prostu odmówić przyznania licencji, bo tam trzeba mieć licencję.
A co dokładnie? O proszę. Mhm. A myślisz, że to będzie się przenosiło na inne kraje?
<clears throat> U nas jest takie trochę Eldorado faktycznie. Też zarządzamy, tylko my zarządzamy trochę inną, inną skalą. Ja mam to z dwadzieścia mieszkań i, i to są raczej mieszkania obsługiwane dla naszych klientów, z którymi znowu mam długie relacje i w sumie stworzyliśmy tę usługę po to, żeby ona była komplementarna, nie trzeba było po różnych e, innych biurach chodzić. E, więc e, jakby dla mnie to nie jest problem, że, że, że no mamy dużą, e, duże baczenie na to, czy ktoś jest hałaśliwy, sąsiedzi mają do mnie bezpośrednio numer telefonu, bo ja też jestem z Sopotu i zdaję sobie sprawę, że jak się mieszka w takim miejscu, gdzie naokoło mamy pięć najmów, no to to jest denerwujące, tak?
Mhm. Mhm.
A dla nas to nie jest problem, jeden telefon i tak, to, to goście raczej się, raczej się słuchają, to problem jest, myślę, w miejscach, gdzie ludzie, goście w ogóle nie mają kontaktu z agencją, tak?
Podskoczyć po prostu.
I, i, i to wtedy mentalnie myślę, że myślą, że mogą w sumie wszystko, nikt nic im nie zrobi.
Ciężko się skontaktować.
Eee, a u nas no, tych licencji nie ma. Chyba będzie to szło w kierunku konieczności zgody przez wspólnotę, więc wspólnota będzie musiała wyrazić zgodę, a jeżeli nie to, to możliwe, że będą licencje wydawane przez Urząd Miasta, które mogą być odebrane, jeżeli ileś tam razy sąsiedzi zgłoszą jakieś złe zachowanie, tak?
Mhm. Okej.
Więc będzie się trzeba pilnować.
<laughs> A powiedz, skoro już o tym najmie krótkoterminowym mówimy, to no, w sumie jesteśmy tuż po zakończeniu sezonu letniego i zastanawiam się, jak to wyglądało tutaj w Trójmieście, w Sopocie głównie, chyba w Sopocie głównie.
Sopot, tak. My, my głównie Sopot i to też Stricte od Monte Cassino, nie wiem, dwa kilometry w lewo, w prawo.
Mhm. Mhm. No, czyli centrum.
Tak, ścisłe, ścisłe turystyczne centrum.
To
Ja się trochę dziwię, bo jak rozmawiam z, ze znajomymi, to tak różnie każdy, że sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent obłożenia, tak nie, no to tak słabo to chyba nie wiem, nigdy nie miałem.
jak to obłożenie? Mhm.
My mieliśmy wysoko, mieliśmy dziewięćdziesiąt parę procent, tylko mm, myślę, że to się bierze z dwóch czynników. Cenę można oczywiście podwyższyć trochę, ale bez przesady. I ten kalendarz trzeba mieć otwarty no minimum te trzy miesiące naprzód.
Mhm.
A przy wakacjach to jeszcze szybciej, bo ludzie rezerwują w tej chwili z dużym wyprzedzeniem. Te takie oferty last minute, no to już chyba nie te czasy. I to są wtedy dobre rezerwacje, bo to są na dłuższe przyjazdy, na tydzień, dwa tygodnie, sporo zagranicy, bo zagranica jakby logiczne, że oni muszą sobie zarezerwować lot, zorganizować sobie wolne w pracy i też mieszkanie, więc też ryzyko odwołania nie jest takie wysokie, jak w przypadku Polaków, którzy no, potrafią odwoływać.
Mhm.
Tak? Ja miałem taki przypadek, tak, ja miałem taki przypadek, że klient u nas zamówił trzy mieszkania w tym samym terminie, dwa odwołał, z jakiś zmyślił powód, tak?
Na ostatnią chwilę.
No bo to jedno jednak zostawił, tak?
Mhm.
Że chory jest, czy, czy w jednym, że chory, w drugim, że coś tam w pracy i, i starał się o ten zwrot, tak? Także no, ale to jest taka nasza chyba, nasza chyba przypadłość, tak, że bierzemy parę, a później sobie te najlepsze.
Wiesz, może to chodzi o pogodę, bo im bliżej, tym łatwiej gdzieś tam zrezygnować z wyjazdu i sprawdzenie, czy jednak, a to jednak jest e, ryzykowne, jeśli chodzi o to polskie nasze morze.
No możliwe, tak, możliwe. Mm. A propos pogody, ostatnio mieliśmy takich klientów ze Szkocji, to lipiec był tragiczny, przecież padało cały czas prawie, tak?
Oj tak, od maja chyba.
Eee, ale byli uśmiechnięci. Ja mówię, no i jak tam, zadowoleni? Mówię, nie, u nas to ciągle wieje, a, a w sumie, no i trochę też jest w tym prawdy, tak, bo jak jedziemy do Trójmiasta i leje, no to zawsze mamy Gdańsk, Gdynię, Sopot, sporo miejsc, gdzie pod dachem, czy nawet jak lekko mży, to możemy sobie pospacerować i jest co robić, nie jest tylko plaża.
Mhm. Mhm.
E, a jak się jedzie w, nie wiem, w Bory Tucholskie, no to pada i nie za bardzo wiadomo, co zrobić, tak?
No i pada cały czas.
No trzeba wsiąść w samochód i gdzieś tam się ruszyć.
No dokładnie.
A tu to wszystko jest w ramach, w ramach albo po kolejce, tak, albo, albo, albo na pieszo nawet, więc można sobie ten czas fajnie zapewnić, za, za, zapełnić. I to mnie tak dało do myślenia, że w sumie e, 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 trzeba się jednak na te pozytywy patrzeć, tak, mimo że pada nawet.
Mhm. A powiedz e, pod kątem właścicieli nieruchomości, co bardziej się teraz opłaca?
<clears throat>
Czy ten najem krótkoterminowy, czy długoterminowy? Jakby ktoś rozważał.
Przede wszystkim zależy w jakiej lokalizacji. <clears throat> Najem krótkoterminowy to powinny być tylko i wyłącznie według mnie stricte te miejsca
Centrum takie mocno, mocno turystyczne.
centrum, centrum, tak? Mocno przy plaży, mocno przy Monciaku, czy przy Długiej, czy, czy na Wyspie Spichrzów.
Mhm.
Eee, I to wtedy krótkie, i tylko że tu też musi być metraż odpowiedni, tam minimum te pięćdziesiąt, maksimum pięćdziesiąt metrów, najlepiej jeszcze rozbite na dwa, Tak, żeby te mieszkania były maksymalnie zbliżone do pokoi hotelowych. Oczywiście z aneksem kuchennym i z łazienką i tak dalej, tak, ale metrażowo nie jakieś potężne, bo przy, dłuż, przy większych mieszkaniach, no to od października dobrze by było na osiem miesięcy przysłowiowego studenta sobie jednak znaleźć i, i żeby on pomógł nam trochę przezimować, tak, bo, bo tu całym kluczem są te pojedyncze miesiące, gdzie ferie będzie ok, Sylwester będzie ok, ale przyjdzie nam, nie wiem, marzec albo październik i tam będzie pusto, tak?
Mhm. Sezony. Mhm.
A czynsz ciągle trzeba płacić do administracji, więc ten cały rent roll wtedy nam spada, e, więc wtedy ten system mieszany.
Wiadomo.
Ewentualnie dalsze miejsca, większe mieszkania. Ostatnio na, e, na Kamiennej Górze wynajęliśmy takie dwa mieszkania, duży podzielone na dwa apartamenty, sto pięćdziesiąt i sto siedemdziesiąt metrów. I poszło szybko. I to faktycznie się udało wstrzelić takiego klienta premium, który szuka na rok, dwa lata. To też jest fajne, tak? No bo nie musimy martwić się o gości, wynajmujemy, weryfikujemy dobrze najemcę i on fajnie płaci przez, przez ten cały okres.
Mhm. Mhm. Dawid, to tak zmierzając powoli do końca, jak ty widzisz ten kolejny, kolejny rok? Powiedziałeś, że stabilizacja w miarę, mm, czyli nie mo- znaczy możemy się szykować na to, że może te ceny gdzieś tam spadną.
Myślę, że tak, tak. I nie ma, nie ma dużego popytu, ale podaż też nie jest duża, więc te ceny myślę, że one się ustabilizują. Można sporo negocjować, tak? To jakby jeżeli coś można podpowiedzieć kupującemu, to faktycznie jeżeli właścicielowi zależy, to, to można sporo ugrać.
Mhm. Jeszcze chciałam podpytać Ciebie o biura, bo przecież też y, zajmujecie się wynajmem y, komercyjnym biur.
Tak jest. I to w sumie to jest duży dział.
Y, jak to w ogóle wygląda y, teraz, jeśli...
Rzeczywiście mam tam z dwieście biur.
Mhm.
E, dobrze. No.
Bo, bo myślę sobie a propos, wiesz, coworkingów, jak w ostatnich czasach, jak wiele to to się pozmieniało i, i rzeczywiście, czy tutaj jest popyt mocno?
<laughs> To oczywiście zależy od segmentu branży, ale dużo ludzi staje przed wyborem, czy zostawiać większe biura i pracę normalną, stałą, czy trochę z tą hybrydą jednak, tak zostać.
Mhm. No właśnie. Mhm.
Opinie są różne. Znam prezesów, którzy nienawidzą e, czy hybrydy, czy w ogóle zdalnego, no ale to, to mówię, to znowu jest kwestia, kwestia pewnie branży. I T można sobie rzeczywiście ogarnąć z domu, no ale inne rzeczy, czy H R-y, czy coś takiego, no czy, czy taką pracę jak, jak nawet tutaj, tak no, no nie sposób, tak, jednak, jednak trzeba być w tym biurze co jakiś czas, żeby też mieć kontakt ogólnie z, z, z współpracownikami, z klientami, e, więc jest duża wymiana, co w sumie dla nas jest ok, no bo czym mamy większą rotację, tym mamy też mniej więcej pracy. I T trochę się zmienia, jest, jest, jest rzeczywiście mniej tych powierzchni potrzebnych, ale logistyka, e, e-commerce to mimo wszystko idzie w górę.
Mhm. Czyli ogólnie dzieje się dużo.
Zawsze.
<laughs> Zawsze.
<laughs> My też powiększyć.
Mimo że będzie stabilnie, to i tak będzie się działo.
Tak. Myślę, że biura muszą trochę inaczej, e, szczególnie ci taki typowo mieszkaniowi, inaczej sobie rozłożyć ten czas. E, I, i, i segmenty działania. U nas wszystko się dopełnia, więc jeżeli na mieszkaniówce jest gorzej, no to biuro zawsze pomaga, jeżeli w biurówka gorzej, no to zawsze jeszcze jest krótkoterminowy najem, e, co w sumie nie było ideą, bo ideą tak naprawdę było to, żeby była komplementarność, tak, że jakby przychodzimy do nas, do Yonekawa Nieruchomości i mamy od A do Z wszystko.
Mhm.
I remont, i kupno, i sprzedaż, i wynajem, i biuro, i hale.
Wszystko, wszystko do wyboru. Dlatego zapraszamy Yonekawa Nieruchomości, Dawid i Yonekawa i zapraszamy też do Trójmiasta, do Sopotu e, na przyjazd. Ładna pogoda się nam zrobiła ostatnio, w tym tygodniu.
Tak, myślałem, że będzie już jesiennie, ale jest fajnie.
Dokładnie, dokładnie. Także zapraszamy. Dzięki Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.